Hasan znowu jest pod ochroną kartelu w Las Almas. Meksykańskie siły specjalne potwierdziły, że Hasan chce przemycić coś sporego do U S A. Mogą to być kontenery z rakietami. Nie wiemy, ile ich jest i nie znamy celów.
Aby się tego dowiedzieć, musimy złapać Hasana i przetransportować go na przesłuchanie. Wyślemy Soapa i Ghosta ze wsparciem, żeby spotkali się z meksykańskimi siłami.
Nie możemy wszcząć w Meksyku wojny, generale.
Oczywiście, że nie. Wyślę do pomocy Philipa Gravesa i jego najemników, Kompanię Cieni. Ich zasady pozwolą nam ukrócić biurokrację i załatwić sprawę.
Zrozumiano, ser. Znajdźmy Hasana.
Alejandro!
Sierżancie McTavish!
Mów mi Soap!
Poruczniku! Laswell mówi o panu Ghost.
Tak właściwie to woliby mówić do niego...
Starczy, Ghost!
Witamy was w mieście dusz.
Nigdy nie byłem w Meksyku.
To nie Meksyk, tylko Las Almas.
Najemnicy Shepherda zapewnią nam wsparcie, ciężki sprzęt. Potrzebują miejsca.
Macie moją bazę.
Dobrze, to gdzie jest Hasan?
Mametę dziesięć kilometrów stąd. Wsiadajcie. Vamos, jedziemy! To mój pierwszy zastępca, starszy chorąży Rodolfo Parra.
Nie mówiłeś nic o Fantasmas.
Znacie hiszpański?
Nie.
Poznacie.
Biały wóz, czterech z bronią.
Hej, tranquilo. Spokojnie. To tutaj norma. Broń na ulicach to sprawa dla policji.
A gdzie policja?
Cóż, Las Almas ma bardzo poważny problem. Mało kto pilnuje tu prawa, a ci, którzy chcą walczyć z korupcją, znikają.
Wojsko nie pomoże.
Wyszkoleni żołnierze często są werbowani przez narkos.
A was nie biorą?
Pochodzimy stąd. Jesteśmy Los Vaqueros, kowboje. To nasze miejsce. I oddamy za nie życie.
Dzieci broni balony. Coś nowego.
Narkos są bardzo hojni i kupują lojalność.
Nawet dzieci.
Przede wszystkim dzieci.
O co tu chodzi?
Narkomantas.
Całuny kartelu.
Wiadomości od El Sin Nombre. Groźby, znaki terytorialne. Na ulicach rządzi śmierć.
Kim jest Sin Nombre?
El Sin Nombre. Bezimienny. Przywódca kartelu Las Almas.
Gdzie się ukrywa?
Wszędzie. Nikt nie wie, kim on jest. Więc znalezienie go będzie wyzwaniem. <laughs> Ale Los Vaqueros lubią wyzwania.
Z tą maską będziesz tu pasować, Ghost.
Oje, Kalmana. Kontrola to armia. Skręć w prawo, ominiemy ich.
Czemu?
Część żołnierzy siedzi w kieszeni El Sin Nombre. Tak jak mówiłem, on jest wszędzie. Kartel ukrywa Hasana w małej wiosce za rzeką. Oby nadal tam był.
Dowódcy drużyny, do mnie. Tak jest, przyjąłem. Strzelać bez rozkazu, kowboje.
Gdzie trzymają Hasana?
W białym piętrowym budynku, brzeg miasta. Uwaga ludzie, czekajcie. Trzy, dwa, jeden. Dalej, dalej! Czysto, ruchy!
Cywile?
Brak.
Kartel przejął teren. To kryjówka.
Dobre miejsce dla Hasana.
Ruchy. Kontakt! Do Wiktorów! Wchodzimy!
Tak jest, dwójka w ruchu.
Nacieramy.
Czysto!
Zabezpieczyć dom, a potem Hasana.
Kartel szybko go przeniesie.
Musimy być szybsi.
Weź drzwi. Uwaga, są gotowi.
Za tobą, sierżancie. Wchodzimy. Wejście po prawej.
Pokój czysty.
Niezły strzał, hermano.
Ani śladu Hasana. Czysto. Co się stało z tymi rodzinami?
Z Las Almas przychodzi przemoc, więc odchodzą. Sprawdź te drzwi i przygotuj się. Uwaga. Wiktor dwa, tu jeden jeden. Daj zasłonę dymną. Wychodzimy na zewnątrz.
Przyjąłem. Leci dym.
Gdzie twoja rodzina, Alejandro?
To tajemnica, hermano. Muszę ich chronić.
Mamy zasłonę.
W drogę. Za mną, Soap. To tutaj ukrywali Hasana. Będą stawiać opór. Do wszystkich drużyn, na pozycję. Przygotować się do forsowania.
Ruchy, ruchy!
Czysto. Nie ma go. Na piętrze. Si, vamos. Idziemy na górę po Hasana.
Jeśli Hasan tu jest, to w tym pokoju. Wstrzymać ogień! Wstrzymać ogień!
Wchodzimy. Zabezpiecz pokój. Osłaniam cię.
Nie ma Hasana.
Do wszystkich. Zabezpieczyliśmy budynek. Nie ma tu Hasana.
Zrozumiano.
Musieli go przenieść.
Kiedy?
Niedawno.
Siły Quds to jego flaga.
Był tutaj.
Wywiad Alejandro się sprawdził.
Dowódco, nadciąga armia.
Kurwa.
Co jest?
Armia.
No to mamy posiłki.
Nie do końca. zero trzy, odwrót, wycofać się.
Tak jest.
Co robimy?
Osłaniamy naszych. Jeśli się przebiją, wycofam się.
Mamy strzelać do jebanej meksykańskiej armii?
No, karnal. Ci tu siedzą w kieszeni kartelu. Pomagają kartelowi chronić Hasana. Wstrzymać ogień. Okopiemy się, póki moi nie będą mieć czysto.
Kilka pojazdów, transportery, lekko opancerzone.
Wstrzymać ogień. Niech się zbliżą. Ognia!
Mają pancerze!
Strzelajcie w hełmy, są słabsze!
Używają tar!
Użyj granatów! Przyjąłem. Dobra, umówmy czysto!
Musimy ruszać!
Cofać się tędy!
Armia jest tuż za nami!
Jasne, ruszamy.
W dół zbocza! Zgubimy ich w górach! Rozproszyć się w pobliżu!
Starą drogą?
Prosto na most!
Armia do nas wali!
Kryj się, kryj się!
Schowaj się i odpowiedz ogniem!
Gdzie cię trafili, bracie?
I jak, czysto?
Chwilowo, musimy się ruszać, już!
Znasz te okolice?
Bardzo dobrze, ale armia też.
Nie damy rady przeciwko armii. Potrzebujemy eksfiltracji.
Rodriguez! Eksfiltracja!
Tak jest, dowódco.
Kontakt! Do wszystkich! Utrzymać się i ukryć!
Tak, pułkowniku.
Go! Go! Schować się na skały! Przygważdżamy ogniem i lecimy! Potem bardziej! Rodriguez, łączność!
To Wiktor jeden. Proszę o natychmiastową ewakuację z mostu rzeki już. Odbiór. Kontrola, słyszycie mnie?
Czysto? Chwilowo, ale będzie ich więcej. Rodolfo dawał znać?
Straciliśmy z nim kontakt.
Ruszajmy dalej. Tędy. Góra blokuje łączność.
Twój człowiek dostał sygnał?
Miejmy nadzieję.
Jaki mamy plan?
Na rzece jest most. Stamtąd nas eksfiltrują.
A jak nie?
Będziemy się modlić.
Kontakt R P G!
Na grani! Wróg dostał! Ktoś oberwał?
Nie.
Wszystko gra!
Przyjąłem! Za mną! Musimy tu skoczyć!
Damy radę?
Być albo nie być, bracie.
Widzę cabrones zdepczą nam po piętach.
Gdzie teraz, Alejandro?
Soap, nacieraj. Rodriguez, zajmij się radiostacją. Reszta szuka snajperów. Właź na występ. Wypatruj szlaku na szczyt. Rodriguez, mamy sygnał?
Nie.
Musimy dotrzeć do rzeki.
Znalazłem!
Escucha. Słyszycie to?
Nadlatuje śmigłowiec.
Si. Znajdźcie pozycję do strzału. Zaskoczymy ich.
Którędy do mostu?
Prosto, za helikopterem. Spróbują nas odciąć.
Musimy się przebić!
Strzelać bez rozkazu!
Mało amunicji!
Amunicja tutaj!
Czysto!
Czysto!
Na wzgórze! Most jest niedaleko!
Mogą tam mieć strzelców. Uwaga na tyły.
Na wzgórze, sierżancie! Ruszamy!
Most tam!
Nie widzę eksfiltracji.
Nadal nie mamy łączności. Kurwa mać.
Połączymy się, kiedy tam będziemy. Tędy. Skacz, sierżancie!
Patrz pod nogi.
Te klify są niebezpieczne.
Znasz to miejsce?
Wcześniej wagarowałem tu z kolegami.
A potem przybył kartel.
Właśnie. Narkos wszystko zrujnowali.
Snajper, ruchy!
Snajper padł!
Cholernie dobry strzał.
Armia jest tuż, tuż.
Wyprzedzimy ich.
Zapędziłeś nas w ślepy zaułek!
To tu skaczemy! Nie zgubcie broni!
W porządku, hermanos? Potwierdzam. Soap?
Oddycham.
Płyniemy w stronę mostu! Chowajcie się za skałami! Do wszystkich to Wiktor zero jeden, słyszycie?
Dzień jeden, słyszycie? Powtarzam, słyszycie mnie?
Radiostacja coś odbiera.
Brzmi jak Amerykanie.
Nadciągają! Strzelać bez rozkazu!
Kontakt! Chowaj się za skałami!
Armia wezwała wsparcie! Nacierajcie w górę rzeki! Patrzcie, strzela!
Już!
Czeka nas spowalnia.
Przed nami robi się płytko. Płyniemy, no dalej!
Pojazdy na moście!
Nie są nasze! Kurwa, to armia!
Kryć się!
Musimy się utrzymać i się eksfiltrować!
Nie mamy szans, są za dobrze uzbrojeni!
Tutaj cień jeden. Atakujemy most na północ od was. Uważajcie!
Co to do cholery jest?
Dowódca Graves, kompania cieni. Są z nami. Cień jeden, tu Bravo zero siedem. Dobry ostrzał. Walcie dalej.
Haha, woo!
Do wszystkich, nie widać ruchu. Czysto! Dobrze was widzieć.
Nawzajem, stary.
Tędy!
Graves, znalazłem pojazd do eksfiltracji.
Przyjąłem. Mam potencjalny trop Hasana dwa kilometry na północ od was.
To teren Las Almas. Mają tam jedną ze swoich baz.
Wszyscy wsiadać.
Jazda!
Ja prowadzę.
Przyda wam się pomoc z powietrza w dorwaniu Hasana?
Ten frajer jest już nasz, Graves.
Przyjąłem. Lecimy prosto do celu. Cień jeden bez odbioru.